To jest właśnie ten dzień, ten magiczny wieczór finału UEFA Champions League. Spodziewamy się walki do ostatnich sił, po prostu piłki nożnej w najlepszym wydaniu. Na spotkanie zapraszają Dariusz Szpakowski
I Jacek Laskowski. Czeka nas dziś na tym pięknym stadionie piłkarska uczta, na którą i Państwa zapraszamy.
W dzisiejszym spotkaniu Juventus gra przeciwko Paris Saint-Germain. Cristiano Ronaldo, znany chyba wszystkim napastnik z Portugalii. Czego można oczekiwać po jego występie?
Jego mocnymi stronami są przede wszystkim szybkość i umiejętność dryblingu. Lubi wykańczać akcje z podań kolegów. Sam jest nieco mniej skłonny do wykładania innym piłki. Typowy sęp pola karnego. Jest zawodnikiem, który ma w meczu jeden cel – zdobyć bramkę. W związku z czym strzela ich naprawdę dużo.
Dzisiejsze ustawienie Juventusu widoczne teraz na Państwa ekranach. W ataku i w pomocy po trzech zawodników, obrona czteroosobowa. Dobry podział ról.
Tak się dziś gra, to jest efektywne. Szeroko ustawieni boczni napastnicy mają proste zadanie. Dogrywają do dziewiątki, a ten wykańcza akcję.
Nie tylko futbol jest nieprzewidywalny, ale i nasza praca, bo przecież zdarzają nam się pomyłki, potknięcia i to nie raz.
Ja najbardziej pamiętam, jak 20 lat temu na Mistrzostwach Świata ogłosiłem całemu światu, że Hiszpania wygrała z Koreą, a mecz zakończył się wynikiem 2-1.
Dzisiejsze ustawienie Paris Saint-Germain właśnie na Państwa ekranach. Zagrają dzisiaj w systemie 4-4-2, tym najbardziej klasycznym i stosowanym już od lat.
Wsparcie dla napastników zapewniają zawodnicy drugiej linii, rozstawieni równomiernie w poprzek boiska. Choć podział ról jest dość wyraźny, mogą też zamieniać się pozycjami i wzajemnie asekurować, a w razie potrzeby uczestniczyć w grze defensywnej.
Marco Verratti strzela! Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. Cristiano Ronaldo. Neymar. Był tam faul, ale sędzia puszcza grę.
Mamy przywilej korzyści, zobaczmy, co z tego wyniknie.
Marco Verratti. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Out dla Paris Saint-Germain. A jednak żółta kartka.
Poczekał na przerwę w grze i teraz pokazał mu żółty karton.
Marco Verratti. Cavani. Pewna interwencja, ma piłkę w rękach. PSG rozpocznie od wrzutu z autu. Neymar. Marquinhos. Cavani. Szykuje się do dośrodkowania. Oddaje strzał. No można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno. Marquinhos. Marco Verratti. Neymar! Koniec tej akcji, bramkarz łapie piłkę. Jest okazja do strzału. Nie będzie bramki, jest spalony.
No, czas na dośrodkowanie. Marquinhos. Neymar. Ma możliwość dośrodkowania. Dybala. Strata piłki. Marco Verratti. Blisko już do bramki. Uderzenie. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Niedokładne podanie Cristiano Ronaldo i przy piłce drużyna przeciwna. No, za to może być kartka. Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką. Bramkarz pewnie chwyta. Neymar. Cavani. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Źle przyjął piłkę i stracił. Marquinhos. Marco Verratti. Szansa! Udanie zablokowali ten strzał. Matuidi. Wspaniale przechwycił. Thiago Silva posyła piłkę byle dalej od bramki. Ma dobrą okazję do strzału. Dobrze się znalazł. Przeciwnicy ubiegli atakującego i wybili piłkę daleko od bramki. Marquinhos. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Nie stworzyli. Ach, minimalnie chybił. Ależ byłaby to piękna bramka, naprawdę niewiele brakowało. No, widać, że potrafi strzelać z dystansu. Powtórka to potwierdza. Prawie by zaskoczył bramkarza.
Marco Verratti. Cavani. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą. Będzie strzelał! Wybronił ten strzał, utrzymał piłkę w rękach. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. No i przejęli w ostatniej chwili. Dobre, skuteczne podanie. Dobrze się pokazał. Strzela! Nie może być inaczej. Rzut rożny. Thiago Silva. Oddaje strzał. Broni i nie wypuszcza piłki z rąk. Zdecydował się na strzał. Matuidi. Po pierwszej części remis bezbramkowy. Paris Saint-Germain rozpoczyna drugą połowę tego meczu. Zdążył w ostatniej chwili. Przeciwnicy przejmują piłkę. Matuidi. Dobre, ofensywne wyjście. Pięknie broni, brawo. Piłka poza boiskiem. Będzie rzut rożny dla Juventusu. Thiago Silva posyła piłkę byle dalej od bramki. Matuidi. Świetne podanie, czy to uderzenie?